Błękitne rozwińmy sztandary, czas wstrząsnąć zwątpienia już pleśń. Niech w sercach zagorze znicz wiary. Spod znaku Maryi rycerski my chów, błogosław nam Chryste na bój. Stajemy jak Ojce, by służyć Ci znów. My Polska, my naród, lud Twój. Spod znaku Maryi rycerski my chów. Stajemy jak Ojce, by służyć Ci znów. My Polska, my naród, lud Twój. Już świta, już grają pobudki. Wesel się, królowo miła. Ciesz się i wesel się w niebie.
Proszę usiąść. Teraz pragnę przedstawić całe zgromadzenie liturgiczne, powitać wszystkich. Jako kustosz sanktuarium wyrazić wielką radość z obecności tylu przedstawicieli w wymiarze ogólnopolskim. Jest to 32. już pielgrzymka ludzi pracy organizowana przez Solidarność, właśnie region Południowa Wielkopolska, a także 18. Dołączyli do nich przedstawiciele przedsiębiorców, pracodawców. Organizatorem z kolei tej grupy jest Duszpasterstwo Przedsiębiorców, Pracodawców Talent prowadzone przez księży Sercanów. Są z nami w znaku relikwii święty Jan Paweł II, który tak bardzo troszczył się i zabiegał o godność każdego człowieka, oraz błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, który został ustanowiony przez Kongregację Kultu Bożego patronem Związku Zawodowego Solidarność. Właśnie dzisiaj, też chcę to podkreślić, to święto już jest od lat 50., ustanowił je papież Pius XII, ale też Kongregacja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów dla naszego Narodowego Sanktuarium Świętego Józefa, począwszy od 2019 roku, podniosła te dzisiejsze wspomnienie liturgiczne do rangi uroczystości. Wszyscy bądźcie powitani. Prosimy pana ministra o słowa.
Ekscelencjo księże biskupie, czcigodni kapłani, szanowni państwo parlamentarzyści, szanowny panie przewodniczący, szanowni państwo, odczytam osobiste przesłanie pana prezydenta Andrzeja Dudy do organizatorów i uczestników 32. Pielgrzymki Robotników i Pracodawców do świętego Józefa w Kaliszu. Serdecznie pozdrawiam wszystkich przybyłych do kaliskiego sanktuarium w modlitewnej zadumie nad intencją 32. Ogólnopolskiej Pielgrzymki Robotników i Pracodawców. Święty Józefie, naucz nas zło dobrem zwyciężać. Słowa zaczerpnięte z listu świętego Pawła do Rzymian nabierają w państwa środowisku wyjątkowego znaczenia. W październiku minie 40 lat od męczeńskiej śmierci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, kapelana Solidarności, który to właśnie to przesłanie uczynił treścią swojej posługi, a zarazem programem duchowym dla wszystkich słuchaczy jego homilii.
Nauczanie oparte na tym wezwaniu w latach 80. kształtowało serca niezliczonych wiernych oraz wyznaczało sposób prowadzenia zmagań z reżimem i dążenia do zmian politycznych. Wkrótce upłynie również 35 lat od przełomu demokratycznego, gdy w 1989 roku Polacy bez rozlewu krwi obalili komunizm i dali przykład innym narodom zza żelaznej kurtyny zwyciężania zła dobrem. Dziękuję organizatorom z regionu Wielkopolska Południowa NSZZ Solidarność za te kolejne doroczne obchody wspomnienia świętego Józefa Rzemieślnika. Kaliskie spotkanie tradycyjnie gromadzi ludzi pracy i przedsiębiorców. Te dwie grupy zawsze w tym miejscu tworzą jedną wspólnotę, co ważne i cenne, zwłaszcza dziś, w dobie rewolucji technologicznej i informatycznej, które wypierają człowieka z obszarów jego dotychczasowej aktywności. Cieszę się, że podejmują Państwo refleksję nad pracą, która w optyce chrześcijańskiej jest powołaniem człowieka. Tak należy o niej myśleć, szczególnie w obliczu współczesnych wyzwań. Dziękuję kapłanom za prowadzenie duszpasterstw rozmaitych środowisk pracowniczych. Dziękuję wszystkim organizacjom zabiegającym o prawa i godność ludzi pracy oraz tym, które propagują społeczną odpowiedzialność przedsiębiorstw. Z uznaniem patrzę na wkład związków zawodowych w tworzenie ram prawnych i dobrych praktyk na polskim rynku pracy. Nade wszystko dziękuję tym, którzy pielęgnują dziedzictwo Solidarności, wielkiego ogólnonarodowego ruchu, który przyniósł Polsce wolność, a którego idee są wciąż aktualne i żywe, między innymi dzięki takim inicjatywom jak obecna pielgrzymka. Życzę Państwu wielu sił do dalszej pracy i do kontynuowania dialogu społecznego. Wierzę, że podejmowany tutaj w Kaliszu duchowy wysiłek formowania umysłów i sumień będzie nadal przynosić Rzeczpospolitej dobre owoce. Przede wszystkim tak potrzebną w tych niepewnych czasach roztropność, która pozwala oddzielić dobro od zła, uczy je odróżniać i dobrem zwyciężać zło. Z wyrazami szacunku Andrzej Duda, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy panu prezydentowi. Prosimy o przekazanie tych podziękowań.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Nasza wspólnota została już zawiązana tutaj przez listy, które zostały odczytane i też przez słowo księdza kustosza. Myślę, że możemy teraz iść z takim otwartym sercem drogą modlitwy przeżywanej Eucharystii. Aby to wszystko było naprawdę miłe Panu Bogu, a dla nas też i dla tych, za których się modlimy, owoce na samym początku przeprosimy Pana za wszystkie nasze błędy i słabości. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem.
I wam, bracia. Halleluja, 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 halleluja. Pan niech będzie przez wszystkie dni błogosławiony. Bóg, który nas dźwiga co dzień i zbawienie nasze. Halleluja, halleluja, halleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, przyszedłszy do swego miasta rodzinnego, nauczał ich w synagodze, tak że byli zdumieni i pytali: skąd u niego ta mądrość i cuda? Czyż nie jest on synem cieśli? Czy jego matce nie jest na imię Mariam, a jego braciom Jakub, Józef, Szymon i Juda? Także jego siostry, czy nie żyją wszystkie u nas? Skądże więc u niego to wszystko? I powątpiewali o nim. A Jezus rzekł do nich: tylko w swojej ojczyźnie i w swoim domu może być prorok lekceważony. I niewiele zdziałał tam cudów z powodu ich niedowiarstwa. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, pielgrzymi, przedstawiciele, panie ministrze, przedstawiciele parlamentu, Sejmu, posłowie, Przedstawiciele Solidarności też, Związku Zawodowego, różnych także służb mundurowych, różnych instytucji, drodzy pielgrzymi. Dzisiaj przeżywamy w sposób szczególny oczywiście 32. pielgrzymkę Solidarności ludzi pracy, pracowników i pracodawców do świętego Józefa. W tym szczególnym dniu w Kościele Powszechnym oczywiście jest to wspomnienie świętego Józefa, robotnika, a u nas tutaj w Sanktuarium Świętego Józefa jest to uroczystość, a więc też moment doniosły. I dlatego też dzisiaj tutaj gromadzimy się na tej Eucharystii, żeby przeżyć ten czas dobrze i żeby też jakoś otworzyć swoje serce. Pielgrzymka pod hasłem Święty Józefie, naucz nas zło dobrem zwyciężać. Tak, te słowa są dla nas znamienne, mają swoją wagę w naszej historii, w historii naszego narodu. Znalazły też właśnie osoby, które wpisały się mocno w te słowa i uczyniły w jakiś sposób je swoimi przewodnimi, jakąś przewodnią ideą. Myślę tutaj o księdzu, błogosławionym księdzu Jerzym Popiełuszko, który jest patronem Solidarności. Ale zdajmy sobie sprawę, że nie tylko, że one mają swoją historię w wielu osobach, także i tutaj obecnych. I są to też słowa, jak napisał to pan prezydent, zauważył w swoim liście, zaczerpnięte z listu świętego Pawła do kościoła w Rzymie, takiej niewielkiej wspólnoty w tamtym czasie, który w ten sposób napisał: nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. To jest 12 rozdział tego listu, 21 werset. Przechodzimy do świętego Józefa, którego też właśnie nazywamy patronem Kościoła Świętego, między innymi patronem na nasze czasy. Jakie są to czasy nasze? Wiemy trochę o tym i dowiadujemy się coraz więcej. Nasza wiedza jest szeroka. Żyjemy w jakimś cieniu też demona wojny na Ukrainie, ale też i w innych regionach. Żyjemy w cieniu emigracji, problemów różnego rodzaju społecznych, moralnych, też osobistych i rodzinnych. Czasami jest to jakieś wykluczenie, osamotnienie niektórych osób, które potrzebują wsparcia. Towarzyszy też w wielu sytuacjach lęk o przyszłość, niepokój, który napełnia ludzkie serca.
A dzisiejsza pielgrzymka, jak wiemy, przebiega także w obliczu starych i nowych wyzwań, szczególnie dla świata pracy, dla Solidarności. Pan przewodniczący tutaj też przedstawił je w swoim liście i usłyszeliśmy o nich. I ta pielgrzymka właśnie przebiega w atmosferze sprzeciwu wobec polityki klimatycznej Unii Europejskiej związanej z Zielonym Ładem, też zapowiedzią pokojowej, apolitycznej demonstracji w tej sprawie 10 maja, referendum, wezwaniem szczególnie do dialogu rządu ze światem pracy. Tak, i dla nas to przesłanie dialogu ma też w sobie, niesie taki ważny ciężar historyczny. Mamy w tym względzie dorobek i on może się bardzo tak centralizuje właśnie w Związku Zawodowym Solidarność. I wreszcie jesteśmy tutaj w Kaliszu u świętego Józefa. Święty Józef. Co on nam mówi w tym momencie? Jeden z francuskich teologów, Bernard Martelet, w swojej takiej książce niewielkiej o świętym Józefie, zresztą zakonnik cysters, pisze, że ta tajemnica wcielonego Słowa, tajemnica chciana i przygotowana przed wiekami, opiera się przede wszystkim na zaufaniu. Mówi o tajemnicy wcielenia Chrystusa. I pisze w ten sposób. Maryja i Józef ufali Panu, nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Trzeba dodać, że ufali oni także sobie nawzajem. Maryja całkowicie polegała na Józefie, a on ufał jej bez granic. Im pełniejsza była ich harmonia z Bogiem, tym łatwiej zgadzali się ze sobą. Solidarność. Gdzie rozkwita? Właśnie rozkwita tam, gdzie jest zaufanie, gdzie ufamy sobie, jakoś opieramy się na sobie, bo solidarność to jest po prostu, jak wiemy, relacja ja z tobą. To jest nigdy przeciwko drugiemu, ale zawsze z drugim, jak powiedział święty Jan Paweł pięknie. I to nosimy też w swoim sercu. Tak, zaufanie Józefa, patrzymy tutaj na Józefa, to przede wszystkim zaufanie do Boga, który mówi do niego w sposób tajemniczy, ale on to bierze za dobrą monetę, mówi do niego przez sen. Ale w tym wszystkim opiera się też i ufa właśnie w stosunku do Maryi. Józef nie jest człowiekiem, który żyje jakimiś wątpliwościami, ale ma w sobie odwagę zaufania, zawierzenia.
I idzie po tej drodze. Można powiedzieć, że wszystko jest sprawą Bożą w życiu świętego Józefa. Rodzi się ona, ta sprawa Boża, pośród przeciwności i rodzi się w jakiejś cierpliwości, byśmy powiedzieli, takiej historycznej cierpliwości. Jesteśmy tutaj u świętego Józefa i dzisiaj dajmy sobie czas w szczególny sposób na modlitwę tutaj u świętego Józefa. Niech to będzie czas właśnie pielgrzymki, czyli czas na nabranie ducha, ponieważ zasada zło dobrem zwyciężaj jest zasadą bardzo wymagającą. Chroni nas też przed naszymi wewnętrznymi impulsami, które popychają nas w stronę agresji, zemsty. Tak to jest w człowieku. Uczy nas przede wszystkim mądrości. Mówi nam też ważne słowa. Nie daj się zastraszyć złu. Kardynał Wyszyński często do tych słów nawiązywał. Mówił, że właśnie lęk daje siłę wrogowi. Zło zawsze będzie próbowało jakoś przekonać nas. Doświadczamy tego na różne sposoby, że jest czymś nieusuwalnym, że ma w sobie właśnie tą siłę wszechmocną. Może też zasiać obojętność, wzbudzić tym samym w człowieku pesymizm. Chce zrobić na nas tak przytłaczające wrażenie, abyśmy uznali, że po prostu jest silniejszy od dobra i że w ostatecznym rachunku, rozrachunku to ono, a nie dobro, będzie miało ostatnie słowo. Co nam dzisiaj chce powiedzieć święty Józef, patron tego miejsca? Myślę, że mówi nam: zachowaj pokój i ufaj Bogu. Mówi też nam: nabierzcie ducha i podnieście głowy. Przychodzimy tutaj, ponieważ potrzebujemy właśnie tych darów. Potrzebujemy przede wszystkim daru pokoju. Czas zmartwychwstania Pańskiego do momentu zesłania Ducha Świętego, Pięćdziesiątnica, czas paschalny. Czytamy Ewangelię. Ostatnio szczególnie wracaliśmy do Ewangelii, gdzie Jezus mówi: pokój mój wam daję. Mówi, nie lękajcie się. Tak, a dzisiaj święty Paweł, może trochę skromniej, w liście też do wspólnoty w Kolosach pisze: nade wszystko przywdziejcie miłość, która jest spoiwem doskonałości, a w sercach waszych niech panuje pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele, i bądźcie wdzięczni.
Jesteśmy wezwani do tego, żeby właśnie dbać o dar pokoju w naszym życiu, w życiu osobistym i społecznym. Pokój, jak wiemy, to dar Pana Zmartwychwstałego. I Pan Jezus jako zmartwychwstały przychodzi z tym darem. I On jest naszym pokojem. Jezus mówi: pokój mój wam daję, nie taki, jaki daje świat, ja wam daję. Świat to, jak wiemy, ludzie, którzy nie liczą się z Bogiem, jak mówi Słowo Boże. To nie jest świat tylko materialny, to nie jest przyroda, która jest piękna, ale właśnie to jest ten czynnik ludzki, który człowiek wprowadza, który sieje zamęt. To są ludzie, którzy nie mają odniesienia do Boga. Jeśli pragniemy być mocni, jak mówił święty Jan Paweł II, a prosił nas o to, właściwie modlił się w ten sposób, wołając też ze szczytu Jasnogórskiego, żebyśmy byli mocni w wierze. To właśnie ta siła i moc przychodzi, albo raczej rodzi się w człowieku, który ma w sercu pokój, który przychodzi przez wiarę w Chrystusa. Jakie to serce? A właśnie to jest serce odkupione. Kiedy człowiek ma w sobie tą przestrzeń odkupioną, uporządkowaną. Tak. I ludzie zachowują pokój, jeśli, jak wiemy, nikt ich nie atakuje, nie narusza ich praw. Wtedy jest jakaś równowaga. Popatrzmy jeszcze na Jezusa. Sama niesprawiedliwość spadła na Niego, jak wiemy. Rozważaliśmy to szczególnie w czasie Wielkiego Postu i Triduum Paschalnego. Biczowanie, ukrzyżowanie, odrzucenie też przez swój naród. Jego osoba, też Jego słowa, postać, która się przebija przez te wszystkie ruchy, które wokół Niego się dzieją, sytuacje, słowa i sprawy. Właśnie przebija się pokój, takie poczucie godności, też właściwej wartości siebie. Nawet do sługi świątynnego, który go niesprawiedliwie uderzył, pyta go, dlaczego mnie uderzyłeś? Po prostu domaga się sprawiedliwości. Przez sprawiedliwość przychodzi pokój. I wreszcie doświadcza nienawiści, cierpienia i to wszystko go nie załamuje. Nie ulega też lękowi, nie karmi swoich oprawców swoją słabością jakąś moralną. Trwa w pokoju, modli się za tych, którzy go prześladują. Święty Jan w swojej Ewangelii pięknie mówi, że do końca nas umiłował. Nie pozostało żadnej przestrzeni, która by nie wypełniona była Jego miłością. Bóg jest miłością, a miłość wszystko przetrzyma, jak dowiadujemy się ze Słowa Bożego.
I wreszcie Pan też nas ostrzega i mówi nam, do każdego z nas właściwie, niech się nie trwoży serce wasze, nie lękajcie się. To są słowa też świętego Jana Pawła II u początku jego pontyfikatu. Jak wiemy, lęk w naszym sercu rodzi się w przypadku albo wobec zagrożenia wartości, szczególnie naszej osoby. Znika poczucie wtedy bezpieczeństwa. Lęk rodzi się też w obliczu odpowiedzialności za zadania, przed którymi stoimy, jakie są przed nami, żebyśmy ich nie zaniedbali i nie powstało z naszej winy jakieś zło. Dlatego słowa Chrystusa przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego są dla nas ważne. I właściwie z tej odwagi wobec tych sytuacji rodzi się w naszym sercu też pokój Boży. Wreszcie Chrystus, wzywając nas do wiary w siebie, daje nam jednocześnie nie tylko dar pokoju, ale daje nam też radość. Mówi do niewiast: witajcie, które spotyka po zmartwychwstaniu. Inaczej możemy przetłumaczyć te słowo: radujcie się. Dlaczego pokój jest radością? Warto przypomnieć właśnie słowa z Księgi Izajasza, który mówi: nie ma pokoju dla ludzi bezbożnych. Chociażby mieli ten zewnętrzny pokój, gdy żyje się po Bożemu, gdy nie żyje się po Bożemu, czy też gdy się nie jest z Bogiem, to nie można mieć w sercu pokoju. I choćby nie wiem, jakby ludzie nas też obłaskawiali, mówili piękne słowa, nic to nie da, nie będzie w naszym sercu pokoju, jeśli to serce właśnie nie będzie oczyszczone i uporządkowane. I wszyscy jesteśmy też grzesznikami, mówi Słowo Boże. I tutaj jest źródło wszelkich naszych niepokojów. W grzechu jest źródło też jakiejś trucizny, która niszczy człowieka i każdą postać szczęścia. Niepokój, którego się nie da też zamalować, on zawsze będzie jakoś przebijał. Właśnie on ma też kształt naszego bytu. Człowiek pyta i w jaki sposób musi uzyskać odpowiedź, po co żyje, dokąd idzie. To są jakieś wieczne pytajniki. Jeśli przychodzimy tutaj właśnie po dar pokoju, z którego mamy siłę do życia i do walki o dobro, tak, do stawania też frontalnie wobec rzeczywistości i tych wszystkich współczesnych wyzwań, to nasza zasadnicza dbałość musi iść po linii starania się o pokój Chrystusowy w sercach naszych, w Kościele, który, jak święty Paweł dzisiaj powiedział, też jest ciałem Chrystusa.
I musimy sobie przypomnieć, że gdyby nie krzyż Chrystusa, nie byłoby tego daru pokoju, tego bogactwa, z którego możemy czerpać przez sakramenty i szczęścia w naszej kondycji. Chrystus pojednał nas z Bogiem w swojej paschalnej ofierze. Kiedy przychodzi do swoich uczniów, właśnie to przychodzi do tych, którzy Go zdradzili i mają w sercu niepokój. I mówi im: niech się nie trwoży serce wasze. Jezus wziął na siebie wszystkie nasze winy, obarczył się naszymi grzechami, jak mówi Słowo Boże. I czerpiemy z tego bogactwa Chrystusa na drodze zaufania. I dzisiaj stajemy tutaj po to, żeby nasze serce skołatane często i rozedrgane nabrało tego Bożego pokoju, żebyśmy z odwagą podnieśli nasze głowy i spojrzeli w górę, w stronę Pana. Po to tutaj jesteśmy. Po to jest ten czas pielgrzymki. To jest czas umocnienia w dobrym. I wreszcie święty Józef, ku któremu kierujemy nasz wzrok i nasze prośby. Prosimy Cię, święty Józefie, aby ten czas przeżyty tutaj w Kaliszu, w Twoim sanktuarium, był czasem naszego wzrostu w ufności i otwartości na Boży głos i na drugiego człowieka, aby rodziło się w naszym sercu zaufanie do Boga i do drugiej osoby, aby solidarność nabierała większego blasku i rozwijała się w naszej ojczyźnie. Święty Józefie, patronie nasz, módl się o to, módl się za nami. Amen.